Witam wszystkich, nazywam się Jacek Bonecki, jestem fotografem, operatorem filmowym od ponad trzydziestu lat. Bujam się po planach filmowych na całym świecie i fotografuję. Również fotografuję smartfonem. To jest urządzenie, które używam bardzo często, a to jest książka, ostatnia moja książka, którą wydałem z pięciu książek poświęconych fotografii. Ta książka jest o fotografowaniu smartfonem. Dlaczego smartfony są takie ważne w mojej pracy zawodowej? Dlatego, że są to urządzenia, które zrewolucjonizowały fotografię. Na świecie jest ponad sześć miliardów smartfonów i tych urządzeń wciąż przybywa. Każde urządzenie ma aparat fotograficzny, w związku z tym każdy z nas, posiadacz smartfona, potencjalnie jest fotografem. Wielu z nas fotografuje smartfonami. Dla Was jest ten kanał, bo dowiecie się, jak fotografować i filmować smartfonem efektywnie, żeby Wasze zdjęcia i filmy były jak najlepszej jakości, jak najciekawsze. Te osoby, które jeszcze nie fotografują, po obejrzeniu tego kanału na pewno połkną bakcyla i będą to robić regularnie. Gorąco zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do oglądania różnego rodzaju newsów, wiadomości i lekcji do ćwiczenia fotografowania smartfonem i do fotografowania w ogóle. Fotografia jest to dziedzina sztuki, która uszlachetnia, która zabija nudę, która pozwala Wam sięgnąć wyższego poziomu w rozwoju duchowym. Nie żartuję.